Czy kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego czwarty mędrzec, choć wyruszył w poszukiwaniu Mesjasza, nigdy nie dotarł do Betlejem? Historia, która inspiruje, wzrusza i stawia pytania o sens życia, poświęcenie i cel, jest pełna ukrytych znaczeń. Co mogło powstrzymać go przed spotkaniem z Dzieciątkiem Jezus? Przygotuj się na opowieść, która zmieni twoje spojrzenie na wiarę, miłość i odpowiedzialność. Zostań z nami, aby poznać niezwykłą podróż tego zapomnianego mędrca. Jeśli chcesz odkryć tajemnicę czwartego mędrca i dowiedzieć się, jak jego historia może wpłynąć na twoje życie, koniecznie oglądaj do końca. To opowieść, która otwiera oczy na prawdy, o których rzadko mówimy. Pamiętaj również, aby zasubskrybować nasz kanał i być na bieżąco z inspirującymi treściami, które zmieniają serca i umysły. Nie przegap ani chwili. Każda część tej historii jest kluczem do zrozumienia głębszych wartości. Historia czwartego mędrca, choć mniej znana od opowieści o trzech królach, niesie za sobą głębokie przesłanie o życiu, wierze i ludzkiej naturze. Tradycja chrześcijańska przypomina o darach trzech mędrców – złocie, kadzidle i mirrze. Ale rzadko kto pamięta o Artabanie, czwartym z nich. Według legendy Artaban również ujrzał gwiazdę na niebie, zwiastującą narodziny Mesjasza, i zrozumiał, że musi udać się na tę niezwykłą podróż. Przygotował wspaniałe dary – rubin, szafir i perłę o nieoszacowanej wartości. Wierzył, że oddając je nowonarodzonemu królowi, spełni swoją życiową misję. Jednak jego historia potoczyła się inaczej niż ta, którą znamy z Ewangelii. Artaban, choć pełen zapału i wiary, nie dotarł na czas do Betlejem. Co go powstrzymało? Dlaczego nie mógł stanąć obok Kacpra, Melchiora i Baltazara, by złożyć pokłon Jezusowi? Odpowiedź na to pytanie kryje się w sercu jego podróży, pełnej wyzwań, dramatów i poświęcenia. Zacznijmy od początku. Artaban, zamożny mędrzec z Persji, był znany z niezwykłej mądrości i dobroci. Kiedy ujrzał niezwykłe zjawisko na niebie, gwiazdę, której blask przewyższał wszystkie inne, zrozumiał, że to znak. Przygotował się na długą wyprawę, sprzedając część swojego majątku, aby zakupić dary dla Króla Królów. Czas naglił, a Artaban wiedział, że musi dołączyć do pozostałych trzech mędrców, którzy mieli na niego czekać w określonym miejscu, by wspólnie ruszyć w stronę Betlejem. Już na samym początku jego drogi los postawił go przed trudnym wyborem. W trakcie podróży do miejsca spotkania ujrzał na drodze umierającego człowieka. Był to biedny wieśniak, który został napadnięty przez rabusiów i porzucony na pewną śmierć. Artaban, choć świadomy, że każda chwila opóźnienia oddala go od reszty mędrców, nie potrafił przejść obojętnie. Pomógł rannemu, opatrując jego rany i dając mu wodę. Gdy dowiedział się, że potrzebne są pieniądze na jego dalsze leczenie, Postanowił ofiarować jeden ze swoich darów, rubin, aby uratować życie nieznajomego. To była pierwsza z wielu decyzji, które zmieniły bieg jego życia. Poświęcając rubin, Artaban zyskał coś znacznie cenniejszego – wdzięczność i błogosławieństwo człowieka, którego życie uratował. Ale ten gest miał swoją cenę. Kiedy dotarł do miejsca spotkania z innymi mędrcami, było już za późno. Karawana wyruszyła bez niego. Artaban, choć rozczarowany, postanowił nie poddawać się. Wyruszył samotnie w drogę, licząc na to, że dogoni towarzyszy przed ich dotarciem do Betlejem. Droga do Betlejem była pełna trudności. Artaban przemierzał pustynie, góry i nieznane miasta, a każda napotkana osoba potrzebująca pomocy stawiała go przed kolejnym wyborem. Jego serce nie pozwalało mu ignorować cierpienia. W jednym z miast spotkał grupę niewolników, którzy błagali o wolność. Zdesperowany oddał swój szafir, drugi z darów przeznaczonych dla Mesjasza, aby wykupić ich z rąk bezwzględnych handlarzy. Każdy akt miłosierdzia przybliżał Artabana do Boga, ale jednocześnie oddalał go od jego pierwotnego celu. Kiedy w końcu dotarł do Betlejem, było już za późno. Święta rodzina opuściła miasto, uciekając przed żołnierzami Heroda. Artaban, widząc zniszczenia i słysząc opowieści o rzezi niewiniątek, czuł głęboki ból. Ale nawet w tej chwili jego serce skłoniło go do działania. Oddał swoje ostatnie monety, aby pomóc matce, której dziecko zostało uratowane przed żołnierzami. Artaban spędził kolejne lata na poszukiwaniach Mesjasza. Przemierzał różne krainy, spotykając ludzi, którzy potrzebowali jego pomocy. Choć nie miał już darów materialnych, jego obecność i wsparcie były bezcenne. Wielokrotnie zastanawiał się, czy jego ofiary mają sens, czy nie zaprzepaścił swojej misji. Jednak za każdym razem, gdy patrzył w oczy ludzi, którym pomógł, czuł, że postępuje właściwie. W tej historii kryje się głęboka prawda o tym, co naprawdę oznacza służenie Bogu. Artaban nie dotarł na czas do Betlejem, ale w każdym akcie miłosierdzia spotykał Jezusa. Ewangelia według Mateusza mówi: cokolwiek uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnie uczyniliście. Mateusza, rozdział 25, werset 40. Artaban nie zobaczył Mesjasza w Betlejem, ale spotkał go w twarzach ludzi, którym pomógł. Ta historia stawia nas przed pytaniem, co jest naprawdę ważne w naszym życiu. Czy nasze dążenie do osobistych celów nie przysłania nam tego, co naprawdę istotne? Artaban pokazuje, że prawdziwe spotkanie z Bogiem odbywa się w codziennych czynach miłości i miłosierdzia. Jego podróż to opowieść o poświęceniu, odwadze i wierze, które inspirują nas do zastanowienia się nad naszymi własnymi wyborami i priorytetami.
Artaban kontynuował swoją podróż przez wiele lat, przemierzając różne krainy w poszukiwaniu Jezusa. Choć nie znał dokładnej drogi, nieustannie podążał za znakami, które, jak wierzył, prowadziły go bliżej do Mesjasza. Jego serce nie przestawało płonąć nadzieją, choć jego wędrówka była pełna wyzwań. W tej podróży jednak najważniejsze były nie tyle kroki, które stawiał, ale decyzje, jakie podejmował. Każda sytuacja, w której mógł pomóc innym, stawiała go przed wyborem: iść dalej czy zatrzymać się, aby podać rękę potrzebującym. Pewnego dnia Artaban dotarł do dużego miasta, gdzie na rynku spotkał kobietę błagającą o pomoc. Jej córka została uprowadzona przez handlarzy niewolników, a matka nie miała żadnych środków, aby ją wykupić. Kobieta płakała, opowiadając o swoim bólu, a Artaban, choć zdeterminowany, by dotrzeć do Jezusa, nie mógł przejść obok tego cierpienia. Wyjął perłę, ostatni z darów przygotowanych dla Mesjasza, i oddał ją, aby wykupić dziewczynkę z niewoli. To był moment przełomowy. Artaban zrozumiał, że nie ma już nic materialnego, co mógłby ofiarować Jezusowi. Wszystkie dary, które miały być wyrazem jego wiary, zostały przekazane ludziom w potrzebie. Choć mógł odczuwać rozczarowanie, w głębi duszy czuł także pokój. Zrozumiał, że jego ofiary nie były daremne, ponieważ w każdej z tych sytuacji widział odbicie Bożej miłości. Mijały lata, a Artaban stawał się coraz starszy. Jego ciało było zmęczone podróżą, ale duch pozostał nieugięty. Docierały do niego wieści o niezwykłych czynach Jezusa, o cudach, naukach i uzdrowieniach. Wierzył, że wkrótce będzie miał okazję spotkać Mesjasza, którego szukał przez całe życie. W końcu Artaban dotarł do Jerozolimy w dzień Paschy. Miasto było pełne ludzi, a atmosfera była napięta. Dowiedział się, że Jezus, którego szukał, został skazany na śmierć i miał zostać ukrzyżowany. Poruszony tą wiadomością, Artaban postanowił udać się na Golgotę, aby zobaczyć tego, którego pragnął spotkać przez całe swoje życie. Kiedy szedł ulicami Jerozolimy, ponownie napotkał sytuację, która wymagała jego interwencji. Ujrzał młodą kobietę, którą niesłusznie oskarżono o kradzież. Miała zostać ukamienowana, a tłum już szykował się, by wymierzyć jej karę. Artaban, choć nie miał już darów, zdecydował się interweniować. Użył swojej mądrości i autorytetu, by przekonać ludzi, że kobieta jest niewinna. Jego działania uratowały jej życie, ale stracił ostatnią szansę, by dotrzeć na czas do Jezusa. Chwilę później ziemia zadrżała, a Artaban upadł, uderzony kawałkiem spadającego gruzu. Leżąc na ziemi, zrozumiał, że jego życie dobiega końca. W swojej ostatniej modlitwie prosił Boga o przebaczenie za to, że nie udało mu się ofiarować darów Jezusowi.
Wtedy wydarzyło się coś niezwykłego. Artaban miał wizję, w której Jezus przemówił do niego. Słowa, które usłyszał, były pełne miłości i zrozumienia. Artabanie, wszystko, co uczyniłeś jednemu z tych najmniejszych, mnie uczyniłeś. W tym momencie Artaban zrozumiał, że cała jego podróż miała głębszy sens. Nie chodziło o to, by fizycznie spotkać Jezusa czy złożyć mu dary. Chodziło o to, by żyć w zgodzie z Jego naukami, miłować bliźnich i służyć im z całego serca. Historia Artabana pokazuje, że miłość i współczucie nie są ograniczone czasem ani przestrzenią. Każdy akt dobroci, choć może wydawać się mały, ma ogromne znaczenie w oczach Boga. Artaban nie dotarł na czas do Betlejem, ani nie stanął u stóp krzyża na Golgocie, ale w każdym napotkanym człowieku znalazł odbicie Jezusa. Ta opowieść skłania nas do refleksji nad naszym życiem. Jak często rezygnujemy z pomagania innym, bo wydaje się nam, że mamy ważniejsze cele. Czy potrafimy zobaczyć Boga w twarzach ludzi, którzy nas otaczają? Historia Artabana uczy nas, że prawdziwe spotkanie z Bogiem nie zawsze musi być spektakularne. Czasem odbywa się w cichości, w drobnych gestach miłości i troski. Artaban staje się dla nas wzorem życia pełnego oddania i poświęcenia. Choć jego podróż nie zakończyła się w sposób, jaki sobie wyobrażał, osiągnął coś znacznie większego. Odkrył, że Bóg jest obecny w każdym człowieku. To przesłanie jest aktualne także dziś. W świecie pełnym podziałów i cierpienia jesteśmy wezwani, by być jak Artaban, ludźmi, którzy nie boją się ofiarować swojego czasu, talentów i zasobów, by pomagać innym. Czy jesteśmy gotowi odpowiedzieć na to wezwanie? Czy potrafimy dostrzec, że nasze codzienne wybory mają znaczenie w wieczności? Odpowiedź na te pytania leży w naszych sercach. Historia Artabana, czwartego mędrca, prowadzi nas do głębokich refleksji na temat ludzkiego życia, wyborów i wiary. Jego podróż, pełna wyzwań i wyrzeczeń, stawia przed nami pytania, które nie tracą na aktualności. Co naprawdę oznacza służenie Bogu? Czy nasze działania mają wartość, jeśli nie prowadzą nas bezpośrednio do zamierzonych celów? W życiu Artabana widzimy odpowiedź, która przenosi nas poza powierzchowną ocenę sukcesów i porażek. Artaban przez całe swoje życie był wierny zasadzie, którą możemy znaleźć w Ewangelii według Mateusza, rozdział 22, wersety 37-39. Będziesz miłował Pana Boga swego z całego serca swego, z całej duszy swojej i z całej myśli swojej.
A drugie podobne jest do niego. Będziesz miłował bliźniego swego jak siebie samego. Jego miłość do Boga objawiała się w miłości do ludzi, których spotykał na swojej drodze. Przyjrzyjmy się bliżej sytuacjom, które ukształtowały jego podróż. Artaban był człowiekiem o wielkim majątku i ogromnej wiedzy. Mógł żyć wygodnie, zadowalając się studiowaniem gwiazd i filozofii, ale wybrał drogę pełną poświęceń. Zrezygnował z komfortu, by podążać za gwiazdą, która miała go zaprowadzić do Jezusa. Jego wybór pokazuje, że prawdziwa wiara wymaga działania. Jak pisze apostoł Jakub, rozdział 2, werset 17. Wiara, jeśli nie ma uczynków, martwa jest sama w sobie. Każda decyzja Artabana była wyrazem tej wiary. Oddając rubin, szafir i perłę, nie stracił tylko darów materialnych. Rezygnował z części swojego planu, by służyć innym. Zastanówmy się, jak często w naszym życiu rezygnujemy z własnych celów, by pomóc innym. Czy potrafimy dostrzec wartość takich działań, nawet jeśli nie przynoszą one natychmiastowych korzyści? Historia Artabana uczy nas również, że droga do Boga często prowadzi przez ludzi, którzy nas otaczają. W każdej osobie, której pomógł, Artaban odnajdywał odbicie Jezusa. Jego życie stało się świadectwem słów zapisanych w Ewangelii według Mateusza, rozdział 25, werset 40. Cokolwiek uczyniliście jednemu z tych braci moich najmniejszych, mnie uczyniliście. Jego podróż była pełna niespodzianek i trudnych wyborów. Zamiast dotrzeć do Betlejem w wyznaczonym czasie, Artaban spędził życie na ratowaniu tych, którzy znaleźli się w potrzebie. Możemy powiedzieć, że jego misja miała inny charakter niż początkowo zakładał, ale czy była mniej wartościowa? Wręcz przeciwnie. Artaban wypełnił wolę Bożą w sposób, który mógł wydawać się nieoczekiwany, ale był głęboko zgodny z Ewangelią. Zastanówmy się nad tym przez chwilę. Jak często w naszym życiu mamy jasno określone plany, które są przerywane przez nieprzewidziane okoliczności. Często postrzegamy te przeszkody jako coś, co nas spowalnia lub uniemożliwia osiągnięcie celu. Historia Artabana pokazuje jednak, że to właśnie w takich momentach dzieją się rzeczy najważniejsze. Kiedy rezygnujemy z naszego idealnego planu, by pomóc innym, często odkrywamy, że właśnie w tym tkwi prawdziwa wartość życia. Przykład Artabana skłania nas również do przemyślenia, co naprawdę oznacza sukces. W świecie, który często mierzy wartość człowieka poprzez osiągnięcia materialne i osobiste triumfy, Artaban przypomina nam, że prawdziwe bogactwo leży w relacjach z innymi i w miłości, którą okazujemy.
Czy byłby bardziej szczęśliwy, gdyby dotarł do Betlejem z trzema darami w rękach, ale nie pomógł nikomu po drodze? Jego życie dowodzi, że sukces to coś więcej niż spełnienie własnych ambicji. To życie w zgodzie z wartościami, które wyznajemy. W końcowych latach swojego życia Artaban zyskał mądrość, która przychodzi tylko z doświadczeniem. Zrozumiał, że nie zawsze to, co planujemy, jest zgodne z Bożym planem dla nas. Jego podróż była pełna pozornych porażek, ale w rzeczywistości była świadectwem jego wierności i miłości. Każdy akt dobroci, każdy gest miłosierdzia był krokiem na drodze do Boga. Historia Artabana to nie tylko opowieść o czwartym mędrcu, który nie dotarł na czas do Betlejem. To przypowieść o nas samych, o naszych decyzjach, celach i o tym, co naprawdę jest ważne w życiu. Czy potrafimy dostrzec Boga w twarzach ludzi, którzy nas otaczają? Czy jesteśmy gotowi zrezygnować z własnych planów, by pomóc innym? Na koniec warto przypomnieć sobie słowa Jezusa, które oddają sens życia Artabana. Nie skarbcie sobie skarbów na ziemi, gdzie mól i rdza niszczą i gdzie złodzieje włamują się i kradną. Skarbcie sobie skarby w niebie. Ewangelia według Mateusza, rozdział 6, wersety 19-20. Artaban przez całe swoje życie gromadził skarby w niebie. Nie materialne dary, ale uczynki miłości i miłosierdzia, które miały wieczną wartość. Czy my również jesteśmy gotowi podążać tą drogą? Każdy z nas ma swoje dary, którymi może służyć innym. Nie muszą to być kosztowności jak rubin czy perła. Często wystarczy czas, uwaga, dobre słowo. W świecie pełnym bólu i cierpienia nawet najmniejszy gest może być światłem dla drugiego człowieka. Historia czwartego mędrca, Artabana, prowadzi nas do najważniejszego wniosku, że najcenniejsze dary to nie te, które trzymamy w dłoniach, ale te, które płyną z serca. Jego życie było pasmem poświęceń i trudnych decyzji, ale każda z nich miała głęboki sens. Choć nigdy nie dotarł do Betlejem, każdy jego krok w stronę Mesjasza był przepełniony miłością i oddaniem. Czy można uznać jego podróż za porażkę? Wręcz przeciwnie, była ona triumfem wiary i służby innym. Podczas gdy trzej mędrcy, Kacper, Melchior i Baltazar, złożyli Jezusowi swoje dary w jednym momencie, Artaban ofiarowywał swoje przez całe życie. Każdy akt miłosierdzia, każda decyzja o pomocy bliźniemu były jego osobistym hołdem dla Boga. To właśnie w tych chwilach pokazał, co naprawdę znaczy być uczniem Jezusa. Ewangelia przypomina nam, że Bóg nie patrzy na to, co widzi człowiek, bo człowiek widzi to, co dostępne dla oczu, lecz Pan widzi serce. Pierwsza Księga Samuela, rozdział 16, werset 7.
W chwili swojej śmierci Artaban miał wizję, w której Jezus mówi do niego: cokolwiek uczyniłeś jednemu z tych najmniejszych, mnie uczyniłeś. Ewangelia według Mateusza, rozdział 25, werset 40. Te słowa podsumowują jego życie i pokazują, że nie liczy się to, czy dotarł na czas do Betlejem, ale jak żył i kogo spotkał na swojej drodze. Historia Artabana uczy nas, że czasem nasze największe plany nie są zgodne z Bożym zamysłem. Możemy mieć jasny cel, ale życie często wprowadza nas na inne ścieżki. Czy jesteśmy gotowi zaakceptować te zmiany i dostrzec w nich sens? Artaban, choć na początku był rozczarowany, zrozumiał, że jego prawdziwa misja polegała na niesieniu pomocy ludziom, którzy jej potrzebowali. Przyjrzyjmy się temu z perspektywy naszego codziennego życia. Ile razy rezygnujemy z pomocy innym, tłumacząc to brakiem czasu czy ważniejszymi obowiązkami? Jak często odkładamy na bok miłość i współczucie, by skupić się na własnych celach? Historia Artabana jest przypomnieniem, że to, co naprawdę ma znaczenie, to nasze relacje z ludźmi i sposób, w jaki ich traktujemy. Artaban pokazuje, że prawdziwa służba Bogu nie polega na wielkich gestach czy spektakularnych wydarzeniach, ale na codziennych czynach miłości. Każdy z nas może być jak czwarty mędrzec, ofiarowując swoje dary w małych, codziennych sytuacjach. Może to być pomoc sąsiadowi, rozmowa z osobą samotną czy wsparcie kogoś, kto przeżywa trudności. Nie musimy mieć rubinu, szafiru czy perły, wystarczy nasze serce otwarte na potrzeby innych. Historia Artabana niesie ze sobą również przesłanie nadziei. Pokazuje, że nigdy nie jest za późno, by zmienić swoje życie i podążać za tym, co naprawdę ważne. Choć Artaban spędził całe życie na poszukiwaniach, w ostatnich chwilach zrozumiał, że każdy jego krok miał sens. Nawet jeśli wydaje nam się, że nie osiągnęliśmy tego, do czego dążyliśmy, warto pamiętać, że nasze działania mogą mieć znaczenie, którego nie jesteśmy w stanie dostrzec. A zastanówmy się teraz nad jednym z najważniejszych pytań, jakie stawia przed nami ta historia. Jak chcemy przeżyć swoje życie? Czy chcemy skupić się na własnych ambicjach, czy raczej otworzyć się na potrzeby innych? Odpowiedź na to pytanie może zdefiniować naszą przyszłość. Artaban przypomina nam, że każde życie, nawet to pełne nieoczekiwanych zwrotów i trudności, może być piękne, jeśli wypełnimy je miłością i współczuciem. Jego dary nie dotarły do Betlejem, ale trafiły do ludzi, którzy ich najbardziej potrzebowali. W tym sensie Artaban nie tylko spotkał Jezusa, ale także stał się jego naśladowcą w najczystszej formie, służąc innym.
Podsumowując, historia czwartego mędrca to lekcja dla nas wszystkich. Pokazuje, że liczy się nie tylko to, dokąd zmierzamy, ale także jaką drogą idziemy. Każdy z nas ma swoje rubiny, szafiry i perły, dary, które możemy ofiarować światu. To, co z nimi zrobimy, zależy tylko od nas. Na zakończenie warto przypomnieć słowa Jezusa. Bo gdzie jest twój skarb, tam będzie i serce twoje. Ewangelia według Mateusza, rozdział 6, werset 21. Dla Artabana jego skarbem była miłość i miłosierdzie, które okazywał innym. A dla nas, jakie są nasze prawdziwe wartości? Historia Artabana, czwartego mędrca, nie jest jedynie opowieścią o przeszłości, to wezwanie do działania w teraźniejszości. Jego życie, choć pełne nieoczekiwanych wyzwań, uczy nas, że najważniejsze jest nie to, gdzie chcemy dotrzeć, ale jak traktujemy ludzi, których spotykamy po drodze. Artaban zostawił nam lekcję, która brzmi: prawdziwa miłość objawia się w czynach, a nie w słowach. Jeśli ta historia poruszyła twoje serce, teraz jest najlepszy moment, aby coś zmienić. Zastanów się, jak możesz ofiarować swoje dary innym. Czy będzie to twój czas, pomoc, wsparcie emocjonalne, czy po prostu dobra wola wobec drugiego człowieka? Pamiętaj, że każdy gest, nawet najmniejszy, ma ogromne znaczenie w oczach Boga i dla tych, którym pomagamy. Niech ta opowieść stanie się dla ciebie inspiracją do życia pełnego miłości i współczucia. A jeśli dotrwałeś do końca tej opowieści, gratuluję. To dowód twojej wytrwałości i otwartości na głębokie prawdy życia. Zasubskrybuj nasz kanał, aby odkrywać więcej takich inspirujących historii. Każdy z nas potrzebuje przypomnienia, że w codziennym pośpiechu warto się zatrzymać, spojrzeć wokół i pomóc tym, którzy nas potrzebują. Podziel się w komentarzach swoimi przemyśleniami. Co sądzisz o historii Artabana? Czy czujesz, że możesz odnieść te lekcje do swojego życia? Jeśli dotarłeś do tego momentu, napisz w komentarzu: moje życie jest pełne miłości i współczucia. Jestem gotów ofiarować swoje dary innym. Dziękuję, że spędziłeś ten czas z nami. To ty jesteś dowodem na to, że świat potrzebuje takich historii. Pamiętaj, że każdy ma w sobie potencjał, by zmieniać życie innych. Czasem wystarczy tylko jeden krok, by rozświetlić drogę komuś innemu. Do zobaczenia w kolejnych historiach, które inspirują, poruszają i pokazują prawdziwe piękno życia.